Cześć, to Martyna Jankowska z Pink. Dzisiaj powiem Ci dosłownie w kilku słowach, jak zrobić dobrego posta, który spowoduje, że ludzie będą chcieli go czytać i zrobią to, o co ich poprosisz w tym poście. Przede wszystkim bądź sobą, bądź naturalny. Druga rzecz, musisz pamiętać o tym, że uwaga skupia się głównie na grafice, jaką dodasz do posta, więc spróbuj na grafice, jaką dodasz do posta, bo zawsze powinna tam być przede wszystkim. Spróbuj pokazać siebie w naturalnej odsłonie i umieść swój produkt albo swoją usługę na tej grafice. Napisz krótką informację, dosłownie w hasłach, w jednym zdaniu. Takie streszczenie tego, co chcesz dać komuś. To, czego może potrzebować od Ciebie dana osoba. Na przykład, jeśli sprzedajesz suplementy diety, no to zrób sobie zdjęcie, gdzie wyglądasz fajnie, naturalnie, jesteś uśmiechnięta, uśmiechnięty i trzymasz ten suplement w ręku chociażby. Albo jesteś właśnie w trakcie rozrabiania tej zielonej herbatki, którą chciałbyś sprzedać swoim przyszłym klientom. Także po pierwsze, grafika, na której jesteś ty, naturalny, ewentualnie, jeśli nie ty, to inna żywa osoba, nawet twój zwierzak, nawet twój pupil. Niech się coś dzieje na tej grafice, niech będzie kolorowo, ale nie przesadnie. I niech będą na niej żywe postacie. Twój produkt, twoja usługa, proste hasło, które spowoduje, że jak ktoś spojrzy na twoją grafikę w poście, już mniej więcej będzie wiedział, czego się spodziewać. Druga zasada to dwa pierwsze zdania. Dwa pierwsze zdania posta są bardzo ważne. Możesz je zaznaczyć jakąś emotikonką. Nie bój się używać emotek. Nie przesadzaj z tym, ale staraj się wyróżniać zdania, wytłuszczać zdania z całego tekstu, te, na których najbardziej Ci zależy, najbardziej istotne, te wołające do akcji danego użytkownika. Pamiętaj, zasada dwóch pierwszych zdań. W dwóch pierwszych zdaniach musisz albo szokować, albo wywołać emocje, albo zadać pytanie, które spowoduje, że czytelnik od razu się z Tobą zacznie utożsamiać. Więc staraj się wejść w buty swojego użytkownika i pomyśl, czego on potrzebuje, z czym ma problem, co chciałby wiedzieć. To może być na przykład, czy Ty też chciałbyś w końcu zacząć używać, nie wiem, zdrowych suplementów? Czy Ty też masz dość różnych produktów dostępnych na rynku, które teoretycznie powinny spełniać swoje zadania, a tego nie robią?
Możesz szokować, możesz zadawać pytanie. Na przykład, a propos, czy chciałbyś wiedzieć, jak napisać posta, żeby post skutkował i przynosił Ci sprzedaż? Pierwsze dwa zdania mają zaciekawić. A dalej musisz opisać swoją historię. Najlepiej, tak zawsze powtarzam, opisać swoją własną historię, być naturalnym, albo historię kogoś, kogo znamy, albo kogoś, o kim słyszeliśmy i pokazać miejsce A, w którym ta osoba była w sytuacji, gdzie miała problem, gdzie potrzebowała jakiejś pomocy. Opisz pokrótce cały proces, co zrobiła, oczywiście używając produktu lub usługi, którą masz w ofercie, że dotarła do punktu B, w którym ten problem został już rozwiązany. Na koniec posta musisz wprost poprosić swojego czytelnika albo widza, jeśli nagrywasz filmiki, żeby wykonał jakąś akcję. To się nazywa call to action. Na koniec musisz poprosić, żeby ktoś dał Ci lajka, żeby kliknął w linka, żeby odwiedził Twoją stronę, żeby zostawił komentarz. Poproś o to, żeby pobrał darmowy plik. Musisz to zrobić, dlatego że ludzie czytają posty nieraz, ale jeśli sam nie powiesz im, co mają zrobić, to często tego po prostu nie zrobią. Także mów wprost, czego oczekujesz od swojego użytkownika. Tak, pierwsze dwa zdania, ciekawa, żywa grafika, najlepiej z produktem albo z usługą i z tobą w tle. Bądź naturalny, wzbudzaj emocje, wzbudzaj kontrowersje ewentualnie, zaciekawiaj i staraj się, żeby osoba, która czyta posta, twój przyszły odbiorca, mógł się z tobą utożsamić. A jeśli pisanie postów sprawia Wam problem, bo na przykład macie Twittera, macie Instagrama, macie Facebooka, macie LinkedIna i jeszcze parę innych kanałów przekazu, to możecie sobie znacznie uprościć swoje życie, bo nie musisz spędzać kilku godzin dziennie na tym, żeby tworzyć posta, powielać go, dostosowywać grafiki, teksty do danego źródła, do danego konta social media, tylko możesz po prostu wszystko to zautomatyzować i wystarczy, że wstawisz posta tylko raz w jednym miejscu, a ten post będzie Ci się powielał ładnie, graficznie i ciekawie, tak jak tego chcesz, na wszystkich Twoich kanałach. W ten sam sposób możesz aktualizować swoją stronę internetową. Jeśli takiej nie masz, to musisz ją mieć. Wszystko, co wstawisz na social media, będzie się pojawiało w ramach bloga na Twojej stronie internetowej, co spowoduje, że ludzie będą widzieli, że coś się tam dzieje, że jest ciekawie, że jest jakaś akcja, będą chcieli być na bieżąco. Nawiązujesz w ten sposób relacje ze swoimi klientami. Jeśli chciałbyś skorzystać z takiej automatyzacji, ale nie wiesz, w jaki sposób to robić, to jest kurs specjalnie dla Was. Nagraliśmy w Ping kurs o tym, jak zautomatyzować postowanie w social mediach. Koniecznie wejdźcie na linka dołączonego pod tym filmem, kliknijcie w linka i zapiszcie się, aby pobrać darmowy kurs o automatyzacji social mediów. Mam nadzieję, że komuś ten filmik się przyda i będzie wartościowy. Bardzo Wam dziękuję. Trzymaj się.